I created this world. You cannot keep me here.
No i witam, moi drodzy, ponownie. E, druga część e, chapteru dziewiątego przed nami. Ale oczywiście standardowo zanim e, polecę dalej, bądź e, <laughs> pójdę dalej, sobie to jeszcze zobaczę <clears throat> mniej więcej strzałki. Mamy troszkę harpunów. Może je wykorzystamy, zobaczymy. Wracamy do posiadłości e, Rubensa, tak zwanego Rufika. Udało mi się otworzyć, to znaczy otworzyć, zrobić jedną operację na tym mózgu, ale z tego co widziałem, to trzeba jeszcze dwie takie głowy znaleźć. Pójdźmy sobie może najpierw tutaj. Kurczę, zamknięte. Okej, w porządku. Tam byłem, więc idziemy tu. No widzę, że tutaj jest ten kanał popuszczony. Okej, po cichutku. Widzę bombę na ścianie. Ale również słyszę też coś. Gdzieś muszą chodzić te pieprzone kreatury. Hmm. Są też naboje. Kurczę, fula mam? Niemożliwe, że mam fula na szczególnie. <clears throat> Okej. Hmm, spróbuję tą bombę oczywiście na standardowo rozbroić. Mam nadzieję, że się uda. Okej, spokojnie nalecie. Nie ma tragedii. Nie zostaje nic innego jak wejść do góry. Okej. No tu również nie ma nikogo, nie? A ktoś leży. O kurwa, rzucił się na mnie. Suki bydlak. Dobra, zostanie z harpuna. O, super. Popraweczka. Pięknie. Nie, spalimy go. Bitching of fire. To jest bitching of fire. O kurwa, skąd on się tu wziął? Przecież nie było drugiego fajasa. Pięknie, jednym strzałem, elegancko. Zostawię nam także siekierę. Harpuna oczywiście nie mogę zabrać z powrotem. Co tutaj mamy? Tu mam pokrętło do sejfa. Do sejfu, przepraszam bardzo. I mamy także obraz. Dwa, bo jedenaście głów tam było. Po dwanaście głów. Teraz tak przyjrzałem na szybko. Po prostu.
Okej, nic nie ma więcej, więc schodzimy na dół. Zobaczymy, co tam dalej znajdziemy. Strasznie pokręcona jest ta gierka, niestety. <clears throat> No full jest full, dokładnie. Ale zobaczmy. Oczywiście. Mamy fulla, więc nic, nic z tym nie zrobię. Ta amunicja się po prostu kurwa straci, no, przepadnie. Okay. To jest tak, pytanie, gdzie iść? To są jakieś drzwi jeszcze. Chociaż nie, stan... O kurwa, dobra. E, jeszcze mnie chyba nie szczaili. Wykorzystamy może bełta, ale tego wybuchowego. To jest chyba najlepsze rozwiązanie. Można sobie zrobić najwięcej tych bełtów. Albo mm, ogniowy. Zaraz zobaczymy, jest ogniowy. I podpalmy frajerów. Pięknie. Idealnie wręcz. Super. No to było dosyć dobre. Ze względu na to, że staram się zbierać amunicję jakoś i oszczędzać troszkę. I mamy także siekierę, więc nawet jeżeli coś wstanie, to... O kurwa, no nie, serio? To mi się nie podoba. O kurwa, bomba tam była. Ale gdzie on jest? Idzie za nami. Kurwa mać. Rufik nas prześladuje cały czas. Oh my god. Serio? No, idzie powoli właściwie. Idzie powoli, to nie ma problemu. Uciekł. No, powiem, te spotkania z tym Rufikiem są dosyć emocjonujące. Jest to bomba, ale tak ja minąłem właściwie jakieś drzwi jeszcze. Yy, więc zobaczmy, co mam tutaj. Jakiś pokoik. Dość klimatyczna muzyka. Dość klimatyczna muzyka i dość klimatyczna sceneria. Zdecydowanie, no chyba najbardziej mi się podoba w chwili obecnej ten rozdział. Jest on strasznie taki klimatyczny. Czuję po prostu ciar na plecach niemiłosierne. Do tego jeszcze spotkanie Rufika, który po prostu e, ciągle tutaj nas prześladuje. No.
Gdzie on jest? Jest oko, czyli znaczy nas widział. Tutaj jest nasz rzeźnik. Siemano. Dobra, dostał siekierki. Świetnie. Nie musiałem znowu marnować amunicji z rewolwera. Tu mamy zapałki. Też się przydadzą, bo właściwie nie miałem w ogóle. Tylko dwie sztuki, więc okej. Kolejne drzwi. Z buta. A tu wyszliśmy. Ło, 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 ło. Jest bomba. Okej. Bomba rozebrana. No raczej rozbrojona. Holy shit. Słyszałem jakieś ohydne wyziewy. Nie podobało mi się to w ogóle. Kibel. Kolejny fragment mapy. O, Jesus Christ, what the fuck. Jeszcze jakiś śmiech, to już w ogóle. Naprawdę nie jest to zbyt przyjemne. Takie ciary na plecach momentalnie. Tego nie mogę rozwalić. Dobra, zobaczmy, co jest tutaj. O kurwa, co jest? Co jest? O chuj. O chuj, ja pierdolę. What the fuck is this? No, masakra. Nie wyglądało to zbyt dobrze, ale na szczęście wyszliśmy z tego bez szwanku. W końcu zajdźmy w te drzwi. Tutaj mamy ciekawego. To jest jakieś wejście. Kurwa, nic nie ma w ogóle w tych skrytkach. No. Kluczyk kolejny. Super. Oczywiście kluczyk się przyda na pewno. Kolejna szafeczka i znowu pustka. Nie wiem, czy to jest specjalnie tak zrobione. Przejdźmy tutaj tędy. To jest w ogóle jakieś przejście w piecu. O, zombiaki.
Again?
Gdzieś są, ale nie tutaj. Hmm, dziwne. E, Okej, mamy jakiś jeden mózgu. Dosyć dużo. O, tysiąc. Tysiączek, tak zwany. Kurwa, intryguje mnie, że ten zombiak gdzieś tam łazi, bo szuka już. Chyba, więc nie wiem, cofnę się do tyłu. Ewentualnie sprzątnę go. No, tylko nie widzę. O chuj tu chodzi. Nie wiem, albo gdzieś po drugiej stronie jest, no nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym bądź razie zajmijmy się znowu tą główką. To już jest druga główka.
Okej, okay. Jest to.
Subject number twelve, test seventy-one B, electrode placement A two. Stimulation of amygdala, seat of emotion and memory allocation, the fear center of the brain.
Teraz właściwie nie wiem, w jaki sektor bić to. Chyba A dwa.
Subject feels as I do. This vessel is far too weak to withstand the psychological weight I myself bear daily.
Tak, to będzie A dwa, czyli gdzieś z tyłu bardziej. Ryzyk fizyk, że tak powiem. Tak, idealnie. Idealnie chodziło o to. Bardzo dobrze. Czyli mamy mm, drugi kisiel czerwony uaktywniony, więc zostaje jeszcze jedna główka. Tylko teraz tak, standardowo, jak będę się pewnie wracał, to e, pewnie Rubens się gdzieś ujawni. Shogun, no zdecydowanie chyba ten jednak jest lepszy. Chociaż nie wiem, czy nie będę strzelał z bełta. What the fuck?
Oh, Father, if you only knew how satisfying that look on your face is. Did you actually think if you locked me away, I would just cease to exist? Out of sight, out of mind. You did. You did. Didn't you? Oh, you were never out of my mind. I hope you're proud of yourselves.
Masakra. Ociu, to są chyba rodzice e, Ruvika. Zdaje się, że Ruvik ich po prostu zabił. Masakra. Totalny psychopata. Tego bym się nie spodziewał. Albo może bym się spodziewał, no nie wiem. W każdym razie idziemy dalej. Tu leżą kolejne zwłoki. Ja nie wiem, chyba je spalę. Tak dla świętego spokoju. Pitching on fire. <laughs> Jak to się mówi. No i ciągle gdzieś jest jakiś pierdolony fajfus. O, słuchać go nawet gdzieś. A tu jest, okej, w porządku. Jakby to zrobić? Myślę, że po cichaczu chyba będzie najlepiej. Przynajmniej sobie tutaj amunicję zachomikuję troszkę. No, zapałki? Nie, naboje do rewolwera. Został z niego kisiel mózgowy. Stówka. Nie za dużo, ale może być. No i moi drodzy, kolejne drzwi. Co my tu mam ciekawego? O, leży jakiś fajas. Przypuszczam, żeby wstał, dlatego lepiej się go pozbędę. Chociaż troszkę zajebałem, bo mogłem tego bełta wybuchowego nie używać. Kolejne szpulki z nagraniem.
Maximum frequency stimulation of cortical regions has proven less than effective. The subjects scream, scream, But they die much too quickly. Tailored settings achieve better results.
Kolejna bomba. O kurwa, no.
The only question that remains is which real.
O jest, nie trafiłem. Dobra, spokojnie dam radę.
Trust me.
Patrzcie, zamroziłem bombę na ścianie w ogóle.
Three of these are pivotal. But which will open the way?
Dobry patencik, patrzcie. O, teraz już ją muszę rozbroić. Okej, udało się. Ale od tego się spodziewałem, że można zamrażać także bombę na ścianie. Naprawdę dość spoko. Dobra, wykonałem jakiegoś bełta wybuchowego, zapalającego. Tutaj jest szafa zamknięta. Przypuszczalnie, znaczy to będzie szafa pewnie do rysowania się, więc to zbytnio mnie nie ratuje. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Znowu szliśmy na główny hall. Hmm. Ciężko powiedzieć mi, gdzie dokładnie teraz muszę iść. W każdym razie czymś taki się nie załadował. Aha, dobra, teraz się załadował.
Just one more to go.
Został jeszcze tylko jeden. Dobra, zobaczymy. No nie wiem, czy to do góry iść. Tutaj byłem bodajże już. Właściwie to mam jeszcze dwa pokrętła do sejfu. Tylko teraz musiałem sobie przypomnieć, gdzie dokładnie było to pomieszczenie z tym sejfem. Chyba na dole bodajże. Bo tutaj raczej chyba nic nie zrobię już. Czekajcie, tutaj. No tutaj chyba nie. To była chyba główka pierwsza. Mm, tak. Więc to na pewno nie było tutaj. Mm, to było tutaj bodajże. To ja... Mm, raczej tutaj. <clears throat> Tak, to było tutaj. Przy odrobinie szczęścia nie wyskoczy. Okej. Tak, tu jest ten safe. Więc wsadzę to pokrętło. Jedno pokrętło, drugie pokrętło. Wow. Ale wyjebało.
Dobra, zobaczmy, co mam w środku. Są jakieś sejfy. Sprawdźmy tutaj ogólnie. Wygląda, spoko. Okej, tu jest kolejna główka, ostatnia już. Główka numer trzy. Oj, tak z boku. Chuj, masakra.
Subject number fourteen, test A D H C, limbic priming, temp three, electrode placement C four, stimulation of the cingulate cortex, the Hope Center.
C cztery. C cztery, zobaczmy, czy to jest tutaj.
Assailing the Hope axis improves domination of the subject's will.
Możliwe, zobaczymy. Tak, dokładnie tutaj. Czyli udało się. Czyli po prostu udało się.
The hospital has not received the family's usual donation this year.
And why would they? Has the hospital been doing anything worthy of donation?
The Victoriano family has always been a generous contributor. Where are your parents?
Okej.
They have gone away.
When do you expect them?
Is there something you wish to discuss, Doctor?
I came to inform you that the hospital will no longer be able to provide you with assistance. Materials. Your research will very quickly disintegrate.
How dare you come into my home and threaten me?
No widać, że Rubens tutaj współpracował z doktorkiem. Jak mu tam leciało? Jimenezem, tak? Już nie pamiętam. Ale coś jednak nie bardzo im się ta współpraca układała. A tu mamy naszych ziomków. O kurwa, ten jest z bronią znowu. Dobra, jebniemy tego, podpalimy go. To ten drugi teraz. A chuj, jak stracę. Tak jak mówię, troszkę szkoda tych bełtów, no ale dobra. Niech będzie. Zostawił nam amunicję, chociaż jedną sztukę, siekierkę, więc to tak nawet całkiem nie najgorzej. No lipa, nic za bardzo nie, nie wykonam, ponieważ nie mam za bardzo części, ale dobra wiadomość jest taka, że otworzyliśmy nasze drzwi.
About fucking time.
Okej. Drzwi się otwarły. No i teraz wchodzimy dalej. Zobaczymy, co nas tutaj czeka. O! Coś już się dzieje. Co tam idzie? Kurwa, Rufik znowu. Oj, mas- o kurwa. Gdzie my jesteśmy? No?
Slice clean, all the way. No cure for what I'm going to do to you. Peel, pristine skin. Thoughts from the minds. What do you fear, little one?
Rubens. Yy, widzę, że miał zapędy jakieś yy, masochistyczne i jak to zauważyłem, chyba yy, kroił głowę świni.
Ruvik?
Tak, dokładnie. To nie świadczy zbyt dobrze o Rufiku. Aczkolwiek nadal cały czas mnie ta postać bardzo intryguje. Z jakiegoś powodu chcę, żebyśmy za nim podążali. Pewnie i tak to jakiś podstęp. Dobra, są jakieś drzwi. Co my tu mamy? What the fuck? Jest Rufik. Kolejne jakieś dziwne e, przerwniki. A o co tu chodzi w ogóle? What the hell? Co to ma być w ogóle? Kurwa, to mi zabiera życie. Dobra, spierdalamy. Ja pierdolę, tu znowu, znowu Ruben siedzi, ale to znikło w piździe w ogóle. What the fuck? Co tu jest kurwa grane? No ale jakieś linki, dobra, spoko. Yy, damy radę. Amunicja. Pewnie jak wejdę w tą linkę, to umrę od razu. Zapałki. Kurwa, tam był jeszcze żel. Ale nie będę się po niego już wracał. Amunicja full, mamy tu bełta również jakiegoś. Okej, chyba się udało. Tak, bardzo dobrze. Idziemy dalej. Co to jest grane? Jest jakieś, kurwa, jakieś chore jazdy w ogóle. Co to ma być?
The fuck? O kurwa. Oh shit. Holy shit. Wow, wow, wow. Spierdalamy. O kurwa. Dobra, teraz co? No dobra, to można otworzyć. Cały czas biegniemy. O kurwa, znowu. Gdzie jest to otwarcie? No, idziemy tędy. O kurwa. Dobra, prosto. Spoko, dałem radę. Okej, idziemy tędy. O kurwa, to są kolce. Shit, tędy nie przejdę. Bo muszę przejść tędy. Wow, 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 wow. No to co, ale się udało jakoś. Okej, pozostaje tylko biec tutaj. Szybko! Dawaj! Dobra, kolejne jakieś wizje i przeniesienie gdzieś. Jesteśmy. Wydaje się, że tutaj ogólnie już chyba byliśmy. Z tego co pamiętam przynajmniej. Dobra, kolejne jakieś drzwi. Co? Pole jakieś? O co tu chodzi w ogóle? Jakieś wieśniaki. Hm.
Why was I led here?
Dokładnie, po co tu w ogóle jesteśmy? Jakieś pole, jakaś stodoła. Hmm, dziwna sprawa. Yy. Siekiera. Jakaś się przyda na pewno. Przybiegnę sobie wszystko dookoła. Są tu chyba naboje. Kurczę, nie mogę jej zabrać. Chujowo, troszkę. Kolejny kisiel mózgowy. Będę się w końcu zwiększyć yy, ilość przenoszenia amunicji. No chyba na dwadzieścia pięć, bo na piętnaście już nie wiem, nie pamiętam. Także potem sobie to zwiększę. Proszę amunicję do snajperki. Bo chyba na tyle.
Laura, where are you?
Laura. Dobra, widzimy tutaj Rubensa.
I know you're in here.
Rubens, czyli Rufik, tak naprawdę.
I can hear you breathing.
I to jest chyba jego siostra. Siostra albo opiekunka, nie pamiętam. Chyba siostra raczej.
Rich bastards think they can buy up all our land.
They need to be shown who really owns these parts.
Mhm. No nie wygląda zbyt dobrze.
A jeszcze się w ogóle robią. Leją całą stodołę benzyną.
Hey, I think there's kids in there.
I didn't hear anything.
Wszystko podjarali w ogóle. Masakra.
What the?
O fuck. Lol. Rufik się pozajarał. Uuu. Kiepsko to wygląda. Czyli ogólnie wiem, co się stało z Rufikiem. Rufik się spalił.
Shit.
Podpalił raczej, ale siostra go tak naprawdę uratowała.
Better get out of here. There.
Wypychając go przez okno. Niestety sama Laura, z tego co wynika, chyba spłonęła w tej stodole. Masakra. Teraz już wiemy, dlaczego e, tak na nim działa ten ogień. Też ona się po prostu tego ognia boi. A teraz pytanie. Gdzie stąd wyjść? Bo tu jest jeszcze jakaś jedna wajcha. Okej. Dobra, myślę, że to mamy. Spokojnie do góry. Tylko co dalej? Zobaczymy. Okej. No i dzięki temu jesteśmy u góry. Więc zaraz wyjdziemy z tej stodoły. Amunicji troszeczkę mam, także nie ma problemu, nie ma tragedii. Okej, spierdalajmy stąd w ogóle. O fuck. Tu żeśmy uciekli. O lol. No Rufik y, nas zaatakował. Co to ma być? Dobra. Proszę kisiec. Weźmy sobie kisiel mózgowy. Bo wstałem, wstałem następny. Dlatego potraktujemy ze strzelby. Następny tak samo. Super. To jest tak. Przyda się amunicja. Okej. Przeładujmy to. Dobra, pięknie. Kurwa, następny wstałem. Okej. Weźmy amunicję. Znowu kolejni. Tego może już z rewolwera pociągnę. Kurwa, dalej. No. No, nawet spoko, dobra, spierdalajmy. Już tu idzie po nas. O, chyba, chyba starczy.
Siostra, siostra Rufika spadła i niestety umarła. Znaczy spaliła się żywcem. W stodole. Dobra, coś się zawaliło. What the fuck? O kurwa, znowu jesteśmy tutaj. Wow, czyli przenieśliśmy się z powrotem. Cały czas mi się wydaje jednak, że to i tak nie jest świat prawdziwy, tylko jakiś taki właśnie wymyślony. Bo tu nie ma w ogóle opcji, żeby się to działo naprawdę.
You must eat. You've got to keep your strength up.
My children. I want...
Beatrice, we have been through this.
Sometimes I hear his voice. The basement. He sounds so close.
There is nothing down there. How can I...
Kurde, mogłem nie wchodzić do tego pomieszczenia. Ja troszkę to zdupcyłem. Są jakieś drzwi. Jest to zamknięte. Ale możemy wejść tam. Dobrze, wejdźmy tutaj może. Są jakaś... A, masakra jakaś totalna. Czy to już jest koniec? Tak, to jest koniec. Moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie i wyczekujcie następnego odcinka z gry The Evil Within.